Ale pizda jebana. Ha.
No pizda.
Ty, kastracie.
Sam kurwa na noklipie latasz, cele pierdolone.
Kastracie, ile żeby do drużynki dołączyć trzeba mieć na...
Dałem teoror. Mnie z pompy napierdala, bo nie umiem. No możesz wypierdalać. Możesz wypierdalać. Możesz wypierdalać. Są najmniej pierdolony. Możesz sobie wypierdalać. Możesz wypierdalać z tym pompą. Możesz. Po prostu da.
Leżysz, kurwo.
A dzieciaka kurwa z pompy mnie napierdalasz, śmieciu pierdolony.
Dobra, kastracie, wypierdalaj.
No ty jesteś kurwa kastratem.
A ty kurwa da.
Napierdalasz to myszką, kurwa trafić nie umiesz.
Tam mówisz. I sam z pompy napierdalasz.
No bo kurwa, bo wy też napierdalacie. No i mnie pierdolony.
To nie za pompa, kurwa.
Wypierdalaj w ogóle na drugi dach, bo my się mieliśmy napierdalać, śmiać.
Leżysz, pizda. Coś gadał, dzieciaku. Oj, oj, oj. No clip. Sam latasz. No nie mnie, ty kurwo.
Rób loda. Rób loda.
Ej, ty z tą pompą, jak masz tak grać, to weź idź na innego tego.
Kurwa, pompą gra dziwka. Ty różowy z nami jesteś. Napierdalaj czarnych.
Wow, dobrze. Well played, trafiłeś.
Jakaś cipa do mnie strzela.
Ja pierdolę. No kurwa, nie lata.
Ej, ty cza- w czarnym możesz nie grać z tej pompy. Proszę.
Ale sami kurwa z pompy strzelacie, no wy nie. Dobra.
No, no jak on gra, to wiesz.
Broń to broń, ale dobra, no to napierdalaj się, a nie stawiasz kurwa zasady. Ko- Kochany.
Ich nie strzelaj do niebieskich. Moi. Do czarnych, do czarnych.
I zębów i matek.
Ha, sześć matek, mam sześć I Q, okej, dobra, no wymieniaj dalej. Dalej wymieniaj, jak leżysz na tej glebie.
Nie graj z tej pompy rozjebany.
O, chyba komuś psycha siadła. Psycha komuś chyba. Z pompy napierdala. Komu psycha. Gdzie? Wszyscy z pompy, kurwa, kastracką.
Wy gracie kastraci pompami, więc ja też.
Aha. Może jak ja cię zemki rucham cały czas, a ty coś mówisz o po...
Ta, no, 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 zruchasz, no. Ale gówno.
To daj mi, twój koleże, koleżanka twoja kurwa nie strzela z tej pompy rozjebanej.
No to se weź. <laughs> Haha, tu była jakaś taka cię rucha w dupę, chłopie. Jesteś tak, jesteś takim kastratem. Rel, myślisz, że kurwa na, nie wiem, na każdym innym R P będą ci wybierać, czy masz z M P strzelać?
Tak. Nie ma długich, wiesz?
Nieźle jesteś do, doedukowany, jak tak mówisz.
No, ale jak ktoś ma pompę na R P, to musi być serio dojebany.
Ha! Nie ma! Haha, mordzie, ale ty mówisz, że nie ma kurwa długich na R P, a nie wiem.
Na, na większości nie ma.
No to właśnie jest, debilu.
Ja mówię o pompie. Ja mówię, są kałachy albo coś, ale nie ma pompy z większości.
Kurwa debilu, ale broń długa to jest kałach. Rozumiesz? To jest kałach, to jest pompa, to jest wszystko w jednym. Broń długa to broń długa. Ta, no jak strzelasz kurwa w dwójkę do jednego chłopa, no to co się dziwisz? Chodź na bok, zobaczymy.
Powiedziałeś, że y, nikt ci nie wybierze.
Kastrat, sorry. No to taka sytuacja.